Rosja ma dziś kolejne kłopoty finansowe, próbuje płacić w rublach zamiast w dolarach.
Rosja po raz pierwszy od ponad stu lat nie spłaciła swojego zadłużenia zagranicznego.
W Rosji ludzie stoją w kolejkach do bankomatów, bojąc się, że wkrótce mogą stracić dostęp do swoich oszczędności.
Największy bank w Rosji opuszcza Sberbank, obwiniając duże odpływy gotówki oraz groźby wobec swojego personelu i mienia.
Rosyjskie banki są w kryzysie. Największe z nich ostrzegają, że mogą wymagać pomocy finansowej w ciągu nadchodzącego roku. Jednocześnie bank centralny drukuje masę rubli, aby utrzymać rząd. Nie jest to zaskakujące. Rosja zaczyna płacić cenę za lata wojny i sankcji. Ta cena może być zbyt wysoka dla reżimu, by mógł ją udźwignąć. Zanim jednak zagłębimy się w rosyjski system bankowy, najpierw zrozummy niektóre z głównych problemów rosyjskiej gospodarki, ponieważ banki cierpią tylko wtedy, gdy cierpi reszta gospodarki. Jednym z głównych problemów w Rosji jest bardzo wysoka inflacja. Inflacja w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniosła osiem przecinek cztery procent i zbliża się do dziesięciu procent. Mówiąc prosto, ceny codziennych produktów, takich jak żywność, paliwo i media, gwałtownie rosną. To oznacza, że Rosjanie płacą więcej za mniej, a ich pieniądze nie starczają już na tyle, co kiedyś. Dla przeciętnej osoby, zwłaszcza emerytów, to prawdziwa walka. Ale wskaźnik inflacji dusi także wiele firm. Mają wyższe koszty materiałów i pracy, więc w przyszłości mogą mieć poważne kłopoty. Jest oczywiste, jak to dotyczy banków, o czym powiemy później. Gdy gospodarstwa domowe borykają się z kosztami życia, mają problemy ze spłatą kredytów hipotecznych lub odsetek od kart kredytowych. Kiedy firmy borykają się z rosnącymi kosztami działalności, mają też problemy ze spłatą kredytów. Jednym z głównych powodów gwałtownie rosnącej inflacji w Rosji jest poważny niedobór siły roboczej, który nęka ten kraj. To połączenie problemów demograficznych, emigracji oraz skutków trwającej wojny. Liczba ludności Rosji od lat maleje z powodu niskiego przyrostu naturalnego. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku odnotowano najniższą od dwudziestu pięciu lat liczbę urodzeń jeden przecinek dwa miliona, a liczba zgonów wzrosła do jeden przecinek osiem miliona. Tymczasem Rosjanie są coraz starsi, a coraz więcej osób przechodzi na emeryturę. Oznacza to, że mniej osób w wieku produkcyjnym może wspierać gospodarkę. Na dodatek wojna na Ukrainie sprawiła, że setki tysięcy Rosjan zostało powołanych do służby wojskowej lub uciekło z kraju, aby uniknąć poboru. Niedobór siły roboczej spowodował wzrost płac, co z kolei zwiększa koszty produkcji dla firm i prowadzi do droższych towarów oraz usług. Ale niedobory siły roboczej to nie jedyny czynnik w tej sytuacji. Kolejnym kluczowym czynnikiem napędzającym inflację w Rosji są ogromne wydatki rządu na wojnę w Ukrainie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku budżet obronny Rosji wyniósł około sto czterdzieści miliardów dolarów, co stanowiło trzydzieści pięć procent wydatków rządowych. W tym roku wydatki na obronę narodową wzrosną do sześć przecinek trzy procent produkt krajowy brutto.
To jest nie do utrzymania, ponieważ przegrzewa gospodarkę i nadwyręża finanse rosyjskiego rządu. Aby sfinansować wysiłek wojenny, rząd sięga po środki z Narodowego Funduszu Majątku, który został stworzony, by wspierać system emerytalny i stabilizować gospodarkę w czasie kryzysu. Przed wojną miał sto trzynaście przecinek pięć miliardów dolarów w płynnych aktywach, teraz zostało tylko trzydzieści sześć miliardów dolarów. Fundusz grozi wyczerpaniem do dwa tysiące dwudziestego szóstego rok. Na dodatek rosyjskie dochody z energii, które tradycyjnie były głównym źródłem przychodów Kremla, spadają z powodu sankcji i niższych światowych cen energii. Rząd zadłużył się, aby sfinansować wysiłek wojenny. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Kreml odnotował deficyt w wysokości trzydzieści cztery miliardy dolarów, czyli jeden przecinek siedem procent produkt krajowy brutto. A w tym roku sytuacja się pogarsza. Większość tego długu finansuje Bank Centralny Rosji, który zasadniczo może drukować pieniądze tak jak każdy inny bank centralny. Ale jest pewien haczyk. Drukowanie pieniędzy zwiększa podaż pieniądza bez faktycznego zwiększania ilości dostępnych w gospodarce towarów i usług. I to prowadzi do inflacji. Wyobraź sobie więcej pieniędzy ścigających tę samą liczbę produktów, ale w Rosji mniej produktów, gdyż sankcje sparaliżowały import. Zwykli Rosjanie nie prosili o upadające banki ani niekończące się wojny, ale to oni ponoszą za to cenę. Jeśli te historie są warte opowiedzenia, kliknij lajka i subskrybuj. Twoje wsparcie pomaga tym prawdom dotrzeć dalej, poza ciszę. Deficyt na poziomie jeden przecinek siedem procent produkt krajowy brutto nie jest wysoki, biorąc pod uwagę, że zadłużenie publiczne Rosji wynosi tylko około dwadzieścia jeden procent produkt krajowy brutto. Drukowanie pieniędzy odbywa się nie tylko za pośrednictwem rządu. W rzeczywistości rząd zmusza też firmy do większego zadłużania się, by finansować wojnę. I zmusza banki do udzielania im tych pożyczek, niezależnie od ich sytuacji kredytowej. Od początku wojny zadłużenie firm wzrosło o bezprecedensowe czterysta piętnaście miliardów dolarów. I to nie dlatego, że pożyczanie nagle stało się tak atrakcyjne. Tylko wykonawcy zbrojeniowi w ten sposób zaciągnęli dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów długu. Zaletą jest to, że nie pojawia się to w księgach rządowych, sprawiając wrażenie niższych wydatków na obronność niż w rzeczywistości. Ale ostatecznie ma to wpływ na podaż pieniądza. Według Ukraińskiej Służby Wywiadu Zagranicznego podaż pieniądza w Rosji wzrosła o dwadzieścia cztery przecinek cztery procent w dwa tysiące dwudziestym drugim, dziewiętnaście przecinek cztery procent w dwa tysiące dwudziestym trzecim i dziewiętnaście przecinek dwa procent w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Omówiliśmy już inflację i jej przyczyny, ale pozostaje jeszcze kwestia stóp procentowych. Inflacja byłaby znacznie gorsza, gdyby Bank Centralny Rosji nie zareagował, podnosząc stopy procentowe.
Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku referencyjne stopy procentowe w Rosji wzrosły z siedem przecinek pięć procent do dwudziestu jeden procent, co jest najwyższym poziomem od czasów sowieckich. Obecnie wynosi dwadzieścia procent, co jest niesamowicie wysokim wynikiem, w porównaniu do cztery przecinek pięć procent w Stany Zjednoczone Ameryki. To sprawia, że oszczędzanie staje się bardzo opłacalne finansowo, podczas gdy kredyty są niesamowicie drogie. Celem jest schłodzenie gospodarki, ograniczenie podaży pieniądza i obniżenie inflacji do czterech procent. Jednak gdy rząd nadal drukuje pieniądze lub zmusza firmy do zaciągania kredytów, wysokie stopy procentowe nie zadziałają. A przy trwającej wojnie na Ukrainie nie wygląda na to, żeby nieodpowiedzialne wydatki rządu miały się w najbliższym czasie zmniejszyć. Tymczasem wysokie stopy procentowe w Rosji mają swoją cenę. Prowadzą do stagnacji gospodarczej, a być może nawet do kryzysu gospodarczego. Na papierze rosyjska gospodarka rozwijała się całkiem dobrze w ostatnich kilku latach. W latach dwa tysiące dwudziestym trzecim do dwa tysiące dwudziestego czwartego produkt krajowy brutto wzrósł o cztery przecinek jeden procent, ale prawie wszystko to było związane z rosyjską gospodarką wojenną, a nie z realną gospodarką. Według Centrum Wilsona Rosja znajduje się obecnie w gospodarce dwubiegunowej, gdzie sektory niemilitarne stagnują, a z powodu wysokiej inflacji, niedoboru siły roboczej i wysokich stóp procentowych ten sektor niemilitarny naprawdę ma trudności. Wiele małych i średnich przedsiębiorstw grozi nawet upadłością. W tym kwartale dwa tysiące dwudziestym piątym roku rosyjskie firmy zapłaciły trzy przecinek siedem billion rubli, okej, pięćdziesiąt miliardów dolarów amerykańskich, odsetek. To o pięćdziesiąt osiem procent więcej niż w zeszłym roku. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku koszty odsetek dla firm mogą osiągnąć piętnaście bilionów rubli, sto siedemdziesiąt dwa miliardy dolarów. Powodem tego ogromnego wzrostu jest to, że ponad pięćdziesiąt pięć procent kredytów korporacyjnych w Rosji ma zmienne oprocentowanie, zależne od rynkowych stóp procentowych. Sytuacja może szybko się pogorszyć przy obecnych wysokich stopach procentowych. Dlatego doradcy rządu w Rosji ostrzegają przed falą bankructw w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a dwadzieścia procent firm już znajduje się w strefie ryzyka. Jeśli wszystkie zbankrutują, to będzie nie tylko ogromna katastrofa dla całej gospodarki, ale także dla rosyjskich banków. Nie odzyskają swoich pieniędzy i zaczną mieć poważne problemy z płynnością finansową. Bank Centralny Rosji znalazł się w trudnej sytuacji. Muszą obniżyć stopy procentowe, żeby ratować te firmy, ale muszą je utrzymać, żeby zapobiec hiperinflacji. Ostatnio już obniżył stopy procentowe z dwudziestu jeden procent do dwudziestu procent, żeby dać firmom trochę swobody, ale to bardzo niewielka zmiana i prawdopodobnie wszystko, na co może sobie teraz pozwolić. Nic dziwnego, że pracownicy rosyjskich banków są teraz zaniepokojeni. A to wszystko dzieje się na tle trzech lat sankcji, które sparaliżowały sektor bankowy. Rosyjskie banki zostały odcięte od międzynarodowych systemów płatności, jak S W I F T, co bardzo utrudnia transakcje importowe i eksportowe.
Liczne rosyjskie banki objęto sankcjami przez Stany Zjednoczone Ameryki, Unia Europejska i inne kraje, uniemożliwiając im współpracę z większością globalnego sektora finansowego. Niektóre banki miały nawet zamrożone swoje zagraniczne aktywa, zwłaszcza Bank Centralny Rosji, który stracił dostęp do około trzystu miliardów dolarów i euro w obligacjach. Gros tych funduszy zarządza się teraz w Belgii, a zyski trafiają na Ukrainę. Bez tych wszystkich rezerw walutowych bankowi centralnemu jest bardzo trudno chronić rosyjski system finansowy przed wstrząsami. Kolejnym fatalnym skutkiem sankcji jest to, że ludzie chcą sprzedawać swoje ruble i przenosić pieniądze na zagraniczne konta. Odpływ kapitału stanowi problem dla banków ze względu na niewystarczającą ilość walut obcych do wypłaty wszystkim klientom. Kreml odpowiedział, wprowadzając surowe kontrole kapitału. Ludzie mają ograniczenia w wymianie rubli, a firmy z rezerwami walut obcych muszą je zamieniać na ruble, by wesprzeć krajową walutę. Chociaż może to być szybkie i łatwe rozwiązanie, to tylko jeden z wielu frontów, na których banki mają kłopoty. Sankcje, inflacja, wysokie stopy procentowe – wszystko to nakłada się na siebie, tworząc problemy w gospodarce. Biorąc pod uwagę powyższe, zaczynamy rozumieć, dlaczego banki w Rosji mają poważne problemy i obawiają się potencjalnego bankructwa. Upadek dużych banków może pociągnąć za sobą całą gospodarkę, co stanowi poważny problem dla reżimu Putina. Rosja ma trzynaście banków określanych przez bank centralny jako instytucje kredytowe o znaczeniu systemowym. Są to banki zbyt duże, by upaść. Największym z nich jest w większości państwowy Sberbank, posiadający jedną trzecią wszystkich aktywów bankowych w Rosji. Drugi co do wielkości bank W T B jest również w większości własnością państwa. Gazprombank, trzeci co do wielkości bank w Rosji, nie jest państwowy, ale należy do oligarchów bliskich Putinowi. Już z tego jasno wynika, że rosyjskie banki są w rękach Putina albo poprzez rząd, albo przez jego popleczników. Wykorzystuje je do kontrolowania rosyjskiej gospodarki. Bloomberg poinformował, że co najmniej trzy z trzynastu systemowo ważnych banków mogą potrzebować dokapitalizowania w ciągu najbliższego roku. Prościej mówiąc, może im zabraknąć środków i będą potrzebowali wsparcia, by uniknąć bankructwa. Banki mogą wykorzystywać pieniądze deponentów do udzielania pożyczek innym osobom, co może prowadzić do takiej sytuacji. Jeśli pożyczkobiorcy nie spłacą długów, bank nie ma środków na wypłaty dla deponentów, co prowadzi do problemów. Kluczowym wskaźnikiem jest procent niespłacanych kredytów, czyli liczba pożyczkobiorców, którzy przestali spłacać swoje zobowiązania. W drugim co do wielkości rosyjskim banku, W T B Bank, pięć procent kredytów udzielonych osobom fizycznym jest niespłacanych i odsetek ten szybko rośnie. W rosyjskim sektorze bankowym cztery procent kredytów korporacyjnych jest obecnie niespłacanych. W porównaniu do historycznych standardów sytuacja nie jest aż tak zła. Historyczny wskaźnik niespłacanych kredytów w Rosji po kryzysie w dwa tysiące ósmym roku prawie osiągnął dziesięć procent, a podczas kryzysu w latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące osiemnastego wzrósł do dwucyfrowych wartości. W porównaniu do przeszłości rosyjski sektor bankowy jest w dobrej kondycji, podobnie jak jego zyski.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Sberbank osiągnął jeden przecinek pięć biliona rubli zysku, czyli około dziewiętnaście miliardów dolarów. Rosyjskie banki mają obecnie rezerwy w wysokości osiem bilionów rubli, ponad sto miliardów dolarów, gotowe do wypłaty depozytariuszom w razie potrzeby. Dlatego gubernator Banku Centralnego Rosji twierdzi, że rosyjski sektor bankowy jest dobrze dokapitalizowany i ludzie nie muszą się martwić. Jednak to jest bardzo mylące. Rosyjskie banki są zaniepokojone, ponieważ jakość ich kredytów jest znacznie gorsza niż wskazują na to oficjalne dane. Musimy też pamiętać, że większość banków słucha tego, czego chce Kreml, a Kreml zrobił wiele różnych rzeczy, żeby wspierać sektor bankowy, głównie poprzez promowanie restrukturyzacji zadłużenia. Restrukturyzacja zadłużenia polega na zmianie przez banki warunków kredytów, by ułatwić pożyczkobiorcom ich spłatę. Banki mogą obniżyć oprocentowanie, dać pożyczkobiorcy więcej czasu albo zamienić dług na udziały w firmie. Podstępność polega na tym, że banki mogą zmienić swoją księgowość dotyczącą niespłacanych kredytów. Kredyty można restrukturyzować, dzięki czemu stają się one spłacane. To obniża wskaźnik kredytów zagrożonych, ale bank w dalszym ciągu znajduje się w bardzo niebezpiecznej sytuacji. Rosyjski rząd ma prosty powód, by zachować to rozwiązanie. Gdyby ludzie wiedzieli, w jak złym stanie są banki, chcieliby wycofać wszystkie swoje oszczędności. To powoduje run na bank. Ludzie śpieszą się wypłacić swoje pieniądze, zanim bank upadnie. I w tym momencie upadek banku jest już nieunikniony, ponieważ bank nie ma rezerw, żeby wypłacić pieniądze wszystkim swoim klientom. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, tuż po inwazji, wielu Rosjan prawie straciło zaufanie do banków. Zatem wszystko zależy od postrzegania, a Putin chce utrzymać wrażenie stabilności, aby zapobiec poważnemu kryzysowi. Jednak ostrzeżenia przed nowym możliwym runem na banki narastają. Rosyjskie Centrum Analiz Makroekonomicznych i Prognoz Krótkoterminowych poinformowało, że ryzyko runu na banki gwałtownie rośnie. Nie mogą wiecznie odwlekać nadciągającego kryzysu. Ciekawe, co wydarzy się dalej. Kryzysy finansowe wykazują pewne powtarzające się schematy. Przede wszystkim, gdy bank zbyt duży, by upaść, jest na skraju załamania, zawsze jest ratowany. To złożony proces, ale zasadniczo rząd lub bank centralny przekazuje im pieniądze. Gdy robi to rząd, finansuje się to z podatków lub długu narodowego. Natomiast gdy robi to bank centralny, finansuje się to przez dodruk pieniądza. Nie musimy daleko szukać historycznych precedensów dlatego nawet w Rosji. W latach dwa tysiące siedemnastym do dwa tysiące osiemnastego podczas problemów finansowych Rosji bank centralny uratował trzy największe prywatne banki w kraju. W tym procesie banki zostały znacjonalizowane przez Fundusz Konsolidacji Sektora Bankowego Banku Centralnego. Jeden z banków przekształcono, by obsługiwał rosyjski sektor obronny. Jednak całkowity koszt przekroczył bilion rubli, co odpowiada dziesiątkom miliardów dolarów.
Te ruble zostały de facto stworzone z niczego przez bank centralny. Kiedy tworzy się wiele nowych rubli, może to spowodować inflację i szok finansowy. Jednak ponieważ te banki nie były aż tak duże w porównaniu do całego systemu bankowego, nie było to wielkim problemem. To było niewiele w porównaniu z pomocą finansową podczas globalnego kryzysu w latach dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dziewiątego, który spowodował wielką recesję w Rosji. Największe rosyjskie banki, między innymi Sberbank, V T B Bank i Rosyjski Bank Rolniczy, zmagają się z problemami płynności. Rosyjskie banki otrzymały łącznie ponad dwieście miliardów dolarów wsparcia od rządu, banku Wnieszekonombank, któremu przewodniczył prezydent Putin, oraz Banku Centralnego. Rachunek był ogromny, gdyż stanowił znacznie ponad dziesięć procent ówczesnego produkt krajowy brutto Rosji. To wyczerpało rezerwy rządowe i spowodowało czternastoprocentową inflację, uszczuplając siłę nabywczą ludzi. Nikt nie chce powtórki z tego. Najgorszą katastrofą była jednak rosyjska kriza finansowa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Inkombank, wówczas drugi co do wielkości bank komercyjny w Rosji, faktycznie upadł bez żadnej pomocy finansowej. Bankructwo Tokobanku, Minoteb Banku i innych banków komercyjnych spowodowało utratę oszczędności przez wielu Rosjan. Rosjanie trzymający oszczędności w bankach państwowych nie mieli wiele lepiej. Z powodu ogromnego kryzysu finansowego rubel stracił dwie trzecie wartości, a inflacja wzrosła do osiemdziesiąt cztery procent. Rząd zbankrutował z powodu zadłużenia, co skutkowało poważnym niedofinansowaniem opieki zdrowotnej, edukacji, emerytur i pensji w sektorze publicznym. Nie można obecnie stwierdzić, czy nowy kryzys bankowy w Rosji będzie bardziej przypominał te z lat dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące ósmy czy nawet tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Oficjalne dane nie odzwierciedlają faktycznej kondycji banków w Rosji. Można przewidywać, że rosyjskie banki czeka upadek. Pytanie tylko jak bardzo. Warto spekulować na ten temat. Putin prawdopodobnie nie pozwoli, by jeden z jego kluczowych banków upadł, więc niemal pewne są akcje ratunkowe. Napięta sytuacja finansowa rządu najprawdopodobniej doprowadzi do dodruku pieniędzy. Całkowity koszt może sięgnąć bilionów rubli, co odpowiada dziesiątkom, jeśli nie setkom miliardów dolarów. Ilość niespłacanych kredytów jest obecnie nieznana, więc to tylko spekulacje. Aby zapobiec masowym wypłatom z banków, Putin mógłby wprowadzić dzienne limity wypłat dla gospodarstw domowych oraz użyć sił państwowych w celu zapobieżenia niepokojom i zamieszkom. Ratowanie banków może pogorszyć sytuację i napędzać inflację, ponieważ zwiększa podaż pieniądza. Wyższa inflacja zwiększa koszty życia i wydatki biznesowe, utrudniając spłatę zobowiązań gospodarstwom domowym i firmom. To może zwiększyć liczbę niespłacalnych kredytów, ponownie stwarzając problem dla banków. W ten sposób Rosja może pogrążyć się w pełnowymiarowym kryzysie finansowym, jeśli sytuacja nie zostanie opanowana. Nawet w umiarkowanych scenariuszach, gdzie banki pozostają stabilne po dokapitalizowaniu, drukowanie pieniędzy nieuchronnie prowadzi do utraty wartości rubla.
Takie rzeczy jak mieszkania i żywność staną się droższe, a jakość życia zwykłych Rosjan pogorszy się tak czy inaczej. Więc jeśli jest jedna rzecz, której można się nauczyć z tego kryzysu bankowego, to to, że rachunek zawsze trzeba będzie zapłacić. Putin może próbować zamienić swój kraj w machinę wojenną, ale to zawsze będzie się odbywać kosztem zwykłych Rosjan. Jeśli chcesz być na bieżąco z tymi tematami, subskrybuj kanał. Dzięki za oglądanie.